Siemano wszystkim.
No i teraz to my powalczymy o kto ma większe szczęście w kartach.
Tak, ty miałeś trochę farta, ja miałem trochę farta, jeśli chodzi o historię ogólnie.
No to co? No. No to nie można się nie zgodzić.
Także złote paczki.
To co, pierwsza paczka.
Mhm. Czekaj, aktualizacja. Dobra, już mogę. Od razu w pierwszej Messi, w drugiej Ronaldo i tyle, nie chcę więcej.
Ja już otworzyłem. I tyle by było. No ja nie za ciekawie pierwsza paczka, nikt
<laughs> Coś tu mam, jakiegoś Vargasa.
konkretny. Maki. Jeszcze srebrną kartę oczywiście otrzymałem.
Oho, to o czym ci mówiłem ostatnio właśnie, że mnie to denerwuje.
Najlepiej do... No tak, wiem. Masakra.
Dwóch świecących.
Ale bramkarz jest. Jest bramkarz.
Uj.
No ja ani jednego świecącego jeszcze. I środkowy obrońca z 70 tempa. Wow, Brazylijczyk.
Ja mam lewy obrońca 4, 1, 2, 1, 2, 82 tempa. Z Włoch.
Szaleństwo.
Jeszcze jeden. Nie lubię tak powoli, strasznie to się przekłada. Dobra.
Druga paczka. Zobaczmy, kto tym razem. Joru, kto to jest?
Też otwieram już. Motta? Czy mi się wydawało? Tak jest, Motta. Fajnie, on jest Włochem, to się przyda.
Też jakiegoś Valiani, prawy pomocnik z Włoch. I Joru, o, mam dwóch dobrych całkiem środkowych obrońców, to jestem zadowolony z tego.
Ja nic, ja nic. O, jest i srebrny, o.
I o!
<laughs>
<laughs> Jest i srebrny.
Subasic.
O! 4, 1, 2, 1, 2. Trafiłem.
O, widzisz, to dobra paczka.
Dobra paczka, dobra paczka. Szkoda, że w gameplayu mi się średnio przyda. Dobra, ja już trzecią.
Dobra. Ja już też otwieram trzecią.
Van der Vaart.
O, ty kurwa, to ci dobrze trafia nawet.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. On ma super strzał z daleka.
Co ja tu mam? O.
Pamiętam, jak go miałem raz w pack and playu. Także jestem za...
<gasps> Kahiri. <laughs> Srebrny jakiś, nie wiem kto.
Kto to? Srebrny. Ja mam dwóch srebrnych już teraz.
Ja też. <clears throat> Już mi się kończy miejsce powoli.
I bramkarz brazylijski. Bardzo fajnie.
A tak, tutaj można dawać jeszcze. O fuck, ja tego nie wiedziałem. Dopiero ostatnio mi pisali w komentarzach, że jak przesunę sobie jeszcze raz w prawo, to mogę wtedy właśnie...
Że co?
Mogę jeszcze więcej.
Aktywny skład. Czekaj.
Dobra. <clears throat> Czwarta?
Dobra. Czwarta.
No proszę, jakiegoś bramkarza chociaż chcę.
No proszę. Nie masz bramkarza jeszcze?
Dembele, o widzisz. A to...
Costa.
Ja mam nie mam bramkarza.
Costa, Costa. Środkowy pomoc.
<laughs>
Dobrze, i obyś nie trafił, obyś musiał jakiegoś obrońcę tam dać. Albo najlepiej napastnika.
Ale by była beka. Ja. O, Dembele 4-1-2-1-2.
Ja mam już dwóch.
O, widzisz.
Kurczę, wiesz ile mam w złotej paczce miałem dwóch srebrnych. No to jest jakaś kpina, jeszcze nie świecących, tylko zwykłych. No, ja się czuję, jakbym otwierał srebrne paczki, serio teraz.
Mhm.
Masakra jakaś.
Dobra, Peperis.
Ale mam trzech bramkarzy, super.
No pewnie, ty masz trzech, ja ani jednego. No dzięki jej. Dobra, poszło. <clears throat>
Wow. To była czwarta teraz, nie?
Jeszcze raz.
Trzecia. Otworzyłeś nową?
No już otwieram właśnie. Bo słuchawki mi spadły.
To bo teraz idzie która?
Piąta.
Która teraz? Piąta, dobra.
Tulle de Melo, co to jest?
Uwaga. Fernando. Kocham to zdziwienie zawsze przy paczkach. O!
No ja mam niby świecących, ale to tak słabo świecą.
O! No ja mam 5 zawodników w paczce.
O.
Elmander, Fernando, Ruben Jonathan, 88 tempa, Miguel Lopez, 83 tempa. Dużo Brazylijczyków mam strasznie.
Ja też właśnie. Alex Silva. Jeszcze lepiej, bo nie mam dalej bramkarza. <laughs>
To była piąta paczka, nie?
Tak, jeszcze dwie.
Jest.
No nie wierzę. Dobra, co, szósta?
No znaczy może otwierać, ale jeszcze nie zdążyłem ich wrzucić do wszystkich do składu nawet, bo mi zaczyna brakować miejsca.
No poczekam, spoko. Poczekam, poczekam.
No to jeszcze jeden, potem zabiorę 2000, bo mi się trafiło i...
No ja miałem 1000. Kurde, no dajcie mi bramkarza.
Okej. Teraz będziesz polował nieważne kto, może być Messi, ale bramkarza chcesz.
<laughs>
Dobra, to otwieramy.
Dobra, już otwieram. Guardado. Ej.
Kagawa.
O!
O, masz bramkarza?
Jest bramkarz!
Kurczę.
Jest!
Yeah.
<laughs> Jest! <laughs> Nice. Guardado, ty jesteś bez...
Silvio.
No i srebrny oczywiście z Ligi Arabskiej. No co to ma być?
Mega, znowu też srebrnego, mega dużo teraz trafiłem. Sobie całą ławkę srebrnych zrobię w sumie.
Ja mam bramkarza Beto. Portugalczyk.
Pierwszy słyszę. Dobra, to czekam na kolejną paczkę. Ostatnią już teraz.
Mhm. No... Dobra, możesz otwierać.
Okej, no to otwieramy. I proszę, ktoś dobry.
Kiani.
Rakticz, kto to jest?
Rakitic. O, i drugi bramkarz.
A, Rakitic, dobrze.
O, popatrz.
Jak obrudziło.
Chico, no to tego zabierzemy, bo tam są mi niepotrzebni, bo już czwartego bramkarza trafiłem.
<laughs>
No jeszcze możemy... Tego bramkarza sobie podarujemy. Tego środkowego obrońcę mogę zabrać, chociaż wątpię, żeby jakokolwiek mi się przydał. Bardziej do ławki.
Dobra, mam tego Kiani. I tyle.
No okej.
O, jeszcze jeden prawy pomocnik.
No to ja idę.
Czekaj, sobie gadam tylko.
Nie ma problemu. No ja idę sobie tworzyć skład i widzimy się, jak właśnie będzie zrobiony.
Mhm.
I mój Ilacha.
Dobra.
Okej, no to powróciliśmy z naszymi składami. To udało mi się wyciągnąć, czyli 44 zgrania, ogólną ocenę 77. Jak widzicie, Van der Vaart i Kagawa muszą tutaj być. Tutaj z graniem do bardzo dobry bramkarz. No i paru innych zawodników, których omówimy potem. A ty masz kogoś specjalnego?
Znaczy u mnie to wygląda 4-1-2-1-2. Dembele mi się trafił pod formację, także SPO mam fajnie. W końcu udało mi się trafić bramkarza, no i lewy obrońca w zasadzie 63 zgranie ogólne, ale to chyba dzięki menadżerowi. Ale bez tego to raczej... No kilka świecących, ale Dembele chyba najlepszy z tego co widzę.
No. No dobra, no to zapraszam cię do gry. Idę po zaproszenie, gra ze znajomym. Okej, no to jesteśmy gotowi.
Mhm. Także takie coś wyszło.
Ja...
A fajny jest ten herb ten Nance.
Tradycyjny
Pokaż mi to. Kagawa, no naprawdę.
<laughs> Dembele.
A dużo świecących masz.
Guardado. No to też nie mało.
A w końcu mam bramkarza.
Zobaczymy. Zobaczymy. Ultimate zawsze wyrównane pojedynki.
No wiesz, takimi składami to tutaj jest
Dużo szczęścia czasem.
Kagawa. Tak mi się świetnie nim gra w tym BPL.
Tak?
Mhm. Najlepiej nim i Defoe. Wow.
O! No czemu się odsuwasz?
No, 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 no.
Ktokolwiek tam był. O, mistrz.
Dembele.
Dembele już zaczyna.
Przepchaj się. No kurczę.
Patrzcie, patrzcie.
Mm. Nie, nie, nie.
Nie puściłeś, co? Van der Vaart będzie bił z daleka.
Tutaj nie ma.
To ci już ostrzegam.
Niech bije.
Żebyś go krył.
Ej, odepchnął mnie.
Nic nie odpychałem nikogo. Wcale nie.
<laughs>
I patrzcie, i leci.
Shinji Kagawa. Oddaj. <laughs>
Ale zagrał. O.
O, to może być ta akcja, to może... A, proszę.
Nie, nie, nie.
W ekwilibrystyczny sposób.
Nie wierzę.
Jaki gol. Dembele.
Nie. Co to było?
Ale nie wiem, co tu się stało w ogóle.
Też nie.
A.
Aha, tutaj wbieg jeszcze.
No proszę. No i patrzcie, Dembele, ten, który...
Ja myślałem, że ona się tak odbiła gdzieś, nie? A tu... Jednak włożył tą nogę. O nie! Kagawa to zgo... Oj.
O, jak to leciało pięknie.
On świetny ma strzały, naprawdę. On ma 4 gwiazdki sztuczek?
Tak.
A, to dlatego umie ruletkę.
No nie tylko.
Ja w sumie tylko chyba używam ruletki i tego Ronaldo Chop. O tego, no. <laughs>
No. Jezu, lewa noga to... Fatalnie, fatalnie.
Czekaj, gdzie by tu zagrać, żebyś mnie nie wziął?
I tak nie trafisz. O, trafiłeś.
Jak nie?
<laughs> To miało cię tak, wiesz.
<laughs> W tym wieku jeszcze nie ma problemów. Potem się zaczną. <laughs> Czekaj, czekaj. O kurde.
Mam taki rzucą plus 18. No.
Przecież nic... Wow.
Nic, ja nic nie powiedziałem.
<laughs> Vargas.
Nie, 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 nie.
No, wolałem strzelić niż stracić, nie?
No tak. O nie.
Ajajaj.
Dobra.
Szkoda, że napastnika nie mam jakiegoś fajnego.
Miguel Lopez. On też całkiem solidnie wygląda. Trzeba go przetestować.
Pa, pa, pa. No, no, no.
O, chciałem to przeciąć.
Kiani. Jest i Dembele.
A, Vargas. On tu niebezpiecznie krąży. Okej.
Ajajaj. O fucking.
Nie! To jest...
Dlaczego nie?
No chciałem do tamtego, nie wiem czemu mi podał tam.
Ja już to widziałem sam na sam. Chociaż jeszcze...
No ja też.
Dobra. Thiago, Jankowicz. No nie. Puść mnie! Dobra.
<laughs>
Oj, to jest gol.
Nie!
<laughs> To jest znowu tymi lobami. O lol.
Chciałem tak ładnie to wykończyć.
<laughs> Dobra, z góry. No ej! No, teraz.
No, panowie, zbieramy się.
Dobry ten Jankowicz jest. Ja go zapieprza.
Nie ma zapieprzania.
Dobra, czekaj, gdzie tu jest jakiś...
No.
O. Tego się nie spodziewał.
No nie. Ale tego już...
To jest no...
Nie, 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 nie.
2-0.
O! Ta, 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 ta.
Ajajaj.
3-0 od razu. Nie ma.
<laughs> Za 2.
Wiesz, jakby były załóżmy dwie bramki za strzał z ponad 30 metrów?
Fajne by to było.
Jak w koszykówce za 3, nie?
Mhm. Z jednej, albo za połowy, żeby się liczyły rzeczy. W ogóle słyszałeś o tym, <clears throat> co wymyślili w lidze norweskiej chyba?
A, to by to... Nie.
Chcieli to wprowadzić, tylko nie weszło jednak w życie. I to w tamtym roku było, że jeśli drużyna będzie przegrywała 4 bramkami do przerwy,
No. No.
to mogą wprowadzić 12 zawodnika.
Co?
<laughs> No też tak stwierdziłem.
Co bezsens. To by nikt by nie chciał wygrywać, bo potem...
Ale to rzadko się zdarza, żeby do przerwy było 4 aż.
Że to... Znaczy no jest to możliwe, wiesz, jakiś mega chyba słabszy zespoły albo coś. Kagawa może...
12.
Może Kagawa by coś... Jejku, tak się patrzyłem gdzieś indziej, że tak właśnie się to kończy potem. Czy Dembele mi leci? Nie ma.
On jednak nie ma takich strzałów.
Piękne, Costa. O.
Vargas to o, z tego coś będzie.
Tego nic nie będzie, choć powstanie.
<laughs> Lech Loch, Roch Paweł.
<laughs> Lech Roch podpisano.
Najlepszy raper Polskiej Rzeczypospolitej. O. Kurde.
O! Tak zaczęło to opadać niebezpiecznie.
<laughs> Co ja mam dzisiaj? No proszę.
Co?
Nic.
Tak zacząłeś śmiać nagle.
Tak, bo powiedziałeś, że niebezpiecznie zaczęło opadać.
<laughs>
Nie wiem, no przepraszam, ale nie wiem co jest. To po tym live'ie chyba. <laughs> No kurde.
To dużo live'a, co? <laughs>
<laughs>
That's what she said.
Dobra, dobra jeszcze. Ej, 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 ej. Co to za...
O kurde.
Szybki. Albo mój taki wolny.
No właśnie.
O.
Poniekąd na to liczyłem, ale chciałem to jednak zakończyć dośrodkowaniem.
Go, a nie ma. Dobrze, idzie kontra. Idzie kontra. Oha, poszła.
Nie ma kontry żadnej, co ty mówisz.
Teraz pójdzie.
Nie! Jakim cudem tak słabo to zagrał?
Weź, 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 weź to, weź to.
Damn. O kurde.
Dembele, Dembele, Dembele. Wejdzie, wejdzie, wejdzie.
Jest.
O, jak
Piękne wybicie. Lubię takie.
Jest, dzięki.
A to nie w tą <laughs> stronę.
Jakbyś tego nie zrobił, to byś strzelił.
Nie w tą stronę chciałem.
No to... A, dobra.
Jakbym to zrobił w tą drugą, to byłoby dobrze.
Pierwsza połowa dużo się działo, aczkolwiek tylko jedna bramka padła.
Mhm. Taka trochę dziwna, ten Dembele. Uuu.
A, ale mam strzałów. Dobra, panowie, czas się ogarnąć.
Strzały 3 tylko. Jankowicz. Fajne ma buty, on jest dobry.
Bo ma fajne buty.
Tak, bo ma białe buty, to już mi się gra nim lepiej.
Mi się z czerwonymi się. To chyba mówiłem.
Ja z czarnymi nie potrafię grać.
Ja muszę widzieć buty wtedy, bo wtedy łatwo wypatrzyć. No. Dobra, dobra, dobra. No.
Dobra, dobra, dobra. I... A, kurde.
Nic.
No nie. No nie.
Nie było.
Był. Nie było. Był. Nie. Nie. Nie.
Ja.
Bałem się o karnego trochę.
Widziałeś jak ten co? Widziałeś jak ten ślizg u ciebie leciał?
Tak. Ja już myślałem tylko albo bramkę, albo karny, tak sobie myślę.
<laughs> To było to wybicie mistrzowskie.
LOL.
O ku...
O, fuck.
Na szczęście on jest szybki.
Ten mój?
Nie, nienawidzę tego.
No. No nie, źle podałem. I to... <laughs>
Nie! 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 To nie mało prawa wejść.
Ale szczur poszedł. Co zrobił bramkarz, ty mi powiedz?
A przewrócę się w miejscu.
<laughs> O lol. Na szczęście mój jest szybki. <laughs> To było mega. Ej, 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 ej. Ty masz tego Kagawa i to mnie...
Jezu. To i kogo, bramkarza też mam przejść?
Wiesz, dlaczego Kagawą się dobrze gra?
No dlaczego?
Bo ma te korki takie inne.
<laughs> Tak?
No.
Nie patrzyłem.
No on nie ma czarnych, tylko ma takie.
On ma takie...
O, no, no. O, widzisz?
O, fajne ma. O, to teraz sobie pograł. O, dobra.
O kurde. Daj to. <laughs> Ale za nim kusami.
Dobra.
Nie! O.
Nie, słaby ma strzał, kurczę.
Dobre ma strzały, tylko...
<laughs> Tylko mi nie wyszło, co? <laughs> Tak chciałeś powiedzieć.
Mhm. <laughs> Nie nabiegł tak dobrze na tą piłkę. Mm.
Kurczę, ten Giroud jest... Jakim cudem nagle...
To jest Dembele, tego nie ogarniesz. O.
Jest.
No nie.
Costa, to mi się kurde z sokiem kojarzy.
<laughs> No bo to jest sok jakiś.
Van der Vaart. On będzie on miał strzelać z dystansu.
No bo nie potrafię nim dojść do piłki w ogóle. W ogóle nie jest aktywny w tym meczu.
Aj.
No nic, włączamy super znaczy ofensywny jazda.
Mhm. Uff. Ała no.
Ale on cię tam gniecie troszkę konkretnie.
Cały czas ten... Oho!
No!
O, jak wyszedł.
Jak mi wjechał w głowę.
<laughs> Nie stoi się na torach, jak pociąg jedzie.
Ej, a...
<laughs> Dobra, o. Teraz Dembele, proszę.
Nie, nie, nie. Dobra, Jonathan. Proszę cię, nie zepsuj tego. Patrz, jakie przyjęcie. O. No.
O. No kurde. No i znowu ten obrońca, on mnie cały czas przepycha. Dobry jest.
No, Lopez jest całkiem konkretny. O.
O.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Miał być Ronaldo Chop, tylko mu coś nie wyszło.
Nie, ja to jeszcze wygram, ja to muszę wygrać. Ja, zamiast to chwycić.
Kurde, rożny.
Aaaa.
Dembele wrzuca, o fuck, ale jestem mądry. Thiago Motta. No.
Okej.
Weź tym Kagawą. <laughs> Nie trafiłem.
Okej. No serio?
Piątka. Tak jest. Nice. O!
Mniam.
<laughs>
Przyznaj, że to było ładne.
No tak. Bo w końcu ci wyszło.
Bo nareszcie lob przeciwko tobie, a nie w mojej bramce.
Tyle meczy próbował. <laughs> Nie no, ładnie, ładnie. Ajajaj.
Nie, nie. Jest!
No nie!
Jest. A dobra, czekaj, bo i tak przegrywam.
Da fuck, no. Dobrze ci trafił, bo czasem robią tak, że po prostu w piłkę nie trafiają. Jak chcesz z pierwszej lobnąć.
O.
Kagawa, ty tu miałeś być wszystkim w tej drużynie, a na razie nic nie zrobiłeś.
Oj, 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 gdzie on tam pobiegł?
<laughs>
<laughs> Dobra, czekaj. Teraz. To jest... Nie. No we dwóch go no... A, o fuck.
Czekaj.
Czekam, czekam.
A, już nie wiedziałem, jak ci tutaj zrobić.
Uff.
Bramkarza nie ma?
Nie. Oj, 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 oj. Proszę. Proszę.
Udało się rzut rożny jeszcze wywalczyć.
Z góry, z góry, z góry, z góry. Nice.
No. Czemu... O.
Ała, ej, to był... That's the foul. Spalony?
Co się stało? Nie, powiedz, że on był... Jaki idiota.
<laughs> Jak idiot. A, tu spróbujemy. O, fuck.
Jest. Jest, jeszcze dla mnie.
Shinji Kagawa.
Kagawa, proszę zrób coś ciekawego. Nie! O! Chwila.
Proszę, proszę. Jest! Koniec meczu.
Nie! Kurczę.
Ach.
Ale ładny, ładny meczyk. Działo się, działo.
Dobry mecz, dobry. Dembele, a u ciebie Giroud.
No, ale on tak kosił wszystko, że jestem mega, mega zadowolony z niego, naprawdę.
Mhm.
Także fajnie. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie tego ocenić. No i tyle.
Także, dzięki wielkie, no i co? Może kiedyś jeszcze zagramy, zobaczymy.
Dokładnie. No i oczywiście z perspektywy Lacha u niego na kanale i vice versa.
Tak, i dla tych, którzy oglądają u mnie, to zajrzyjcie do Jacoba też, zobaczcie, jak to wyglądało.
Dokładnie. No to trzymajcie się na razie.
Na razie.